Kolejny horror mod do Minecrafta wyszedł i tym razem jest to w stylu poprzedniego moda, w którego graliśmy, o nazwie Wonderland.jar. Mod teleportuje nas do innego świata, w którym poznajemy kolejne mroczne strony Minecrafta. Hej wszystkim, z tej strony K4ystix, a my dzisiaj nagrywamy kolejny odcineczek na tym kanale i tak jest, słuchajcie, dzisiaj nagrywamy Minecrafta. Dawno nie było Minecrafta na moim kanale i dzisiaj nagrywamy kolejnego nowego moda, horror moda do Minecrafta o nazwie Gone But Not Forgotten .jar. Zobaczymy, co to będzie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a my wchodzimy w świat. Co wiem o tym modzie? Absolutnie nic. To jest to najlepsze, że nic nie wiem o tym modzie. Zobaczyłem i pobrałem od razu. Coś się tu wyświetliło. Use on stack if soft locked in a dimension does not work an aggressive. A, okej. To jest przepraszam, co? To jest aggressive entity. O nie. Dobra, no to powodzenia wam życzę. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo, nie mam pojęcia. Chyba to będzie coś podobnego do ostatniego moda, który graliśmy. Chyba, nie wiem. Totalnie nic nie wiem o tym modzie. Więc no zobaczymy. A my się dowiemy. Dzisiaj, po czasie. Słuchajcie, brakuje nam bardzo mało, bardzo mało subskrypcji do 200. To jest taki mały cel, który bardzo chciałbym, żeby mieć go już z głowy. A jesteśmy bardzo blisko. Tak będzie lepiej. Dobra, mamy to zrobione. Tam widzę już te owce. Nie. What the fuck? No tam jest coś różowego. Ej, widzicie to? Ej, what the fuck? Ej, musimy to zobaczyć. Bo ja nie wiem, co to jest. What? Oj, nie podoba mi się to. Oj. O, o, o. Aha. Aha, okej. Go się nie da rozwalić nawet. Ej! Ej, gdzieś mnie tepa. What the fuck? Ej, co jest? Wczytywanie terenu. Nie, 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 nie. Ja się boję. I'm scared. Nie, jestem. What the fuck? Ej, tu nic nie ma. Co? What the fuck? Ej!
Nie mam... Jestem... Nawet nie mogę się ruszyć. Forgotten. Zapomniany. Leave. Wyjdź. Po prostu jestem w jakiejś ciemności, że nic tutaj nie ma. A nie. Idę. Ja chodzę. Wyjdź. Dobra, wyjdźmy. Posłuchajmy się go. O! Jestem! O, w dupę. O, w dupę. Nie mam żadnego jedzenia. Co to jest? Gdzie ja jestem? No to fajnie się zaczyna. Dopiero weszłem na świat i już jestem w jakimś w ogóle innym miejscu. Jesteśmy w jakiejś bibliotece albo nie wiem, księgarni. No no. Halo? Czy jest stąd wyjście w ogóle jakieś? Czy jest stąd wyjście jakieś, czy... Utknąłem już na zawsze tutaj. Halo? A. O! O! <laughs> O! Wróciliśmy! Wróciliśmy na swoje miejsce. Słuchajcie, ja bym tam wszedł jeszcze raz, bo jestem ciekawy mega, co tam jest dalej, więc wejdźmy tam jeszcze raz ponownie. Jestem w innym miejscu. Stare tekstury bedrocka. Kobla. What the fuck? Domek. To nie jest domek. Halo? Spierdzielaj! Kim ty jesteś, frajerze? No co? No co? To jest Steve, tylko że bez twarzy. O nie, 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 nie. O, spada na dół. Ich jest coraz więcej. O, ho, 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 do widzenia. W innym świecie. W domku nic nie ma. Oni mnie gonią. Zostawcie mnie. Please. O, tam jest jakiś krzyż. Taki... Tymi blokami.
Idziemy tam. To jest chyba teleport. Tak. Gdzie jestem? What? Aha. Ale laguje tam na górze. O! Coś tam jest. Coś mnie goni! Laguje strasznie. Coś płynie za mną. Gdzie to jest wejście do tego? Ej, tu nie da się wejść do tego. Jesteśmy. Jesteśmy, słuchajcie, w tym statku. Aha. Żelazo. Diving bell. O! Naprawdę tu nic nie ma. Serio? I zmarnowałem sobie tyle czasu. What the fuck? Coś mnie tam goni. Ja się... Nie wiem, co to jest, ale... To nie wygląda fajnie. Frajerze! Mogę go uderzyć? The fuck, co to jest? A. Witam. Z powrotem. W normalnym świecie. Czyli teoretycznie to jest dosłownie podobny mod do tamtego. Bo tam tak samo chodziliśmy po tych światach różnych. Odkrywanie terenu. I gdzie teraz będę? To mnie bardzo interesuje. What? Oho. Jestem znowu gdzieś indziej. Tak. Jestem znowu gdzieś indziej. O! Okej. Się załadowało. To jest kolejny portal. Ale... Jestem znowu gdzieś indziej, w innym świecie.
Tutaj coś jest, co będzie chciało mnie zabić, czy co? Nie wiem. Uwaga. O nie, znowu tu jestem. Ja nie wierzę. Serio? Tak laguje strasznie. No, słuchajcie, ja mam tutaj 14 FPS-ów. To jest nienormalne. Czemu tutaj tak laguje? To jest po prostu woda. Ja nie rozumiem. Co tu może tak lagować? O, o. Już mamy tam. Patrzcie, jak laguje. No nie da się nic zrobić. Okej, mamy ryby. Jedzenie jakieś. Surowy wodorost. Sztabka miedzi. I nic więcej. Jakieś części statku widzę. Innego. No to chyba musimy płynąć dalej. Przepraszam za te lagi, słuchajcie, ale naprawdę ja nie wiem, czemu tak laguje. Tutaj. Jezu, jak laguje. Musimy będzie tylko nic? No niestety, zginę. Się powtarza. O! Pojawił się znowu ten frajer. Tak, zginę. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. To był kolejny horror mod do Minecrafta. No trochę mało się rzeczy działo, bo jakby bardziej nie wiedziałem, co się dzieje. Ten teleport mnie trochę zdziwił. Byliśmy chyba w trzech miejscach albo czterech. Ale okej. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.